Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Amatorska Liga Bilardowa cieszy się sporym zainteresowaniem. W zawodach biorą udział zawodnicy o różnych umiejętnościach. Każdy tak naprawdę może spróbować swoich sił.
Turnieje Amatorskiej Ligi Bilardowej odbywają się co tydzień. Zaczynają się o godzinie jedenastej. W dowolnym momencie można się dopisać w, w ciągu tygodnia. Wpisowe kosztuje trzydzieści złotych, w sobotę trzydzieści pięć złotych. Poziom tak naprawdę jest bardzo zróżnicowany. Mamy coraz więcej młodych osób, które zaczynają swoją karierę z bilardem. Chłopcy w wieku dziesięciu lat grają u nas. Mamy dwóch chłopców, którzy naprawdę już zdobywają wysokie noty gdzieś w tych turniejach, dostają się do fazy pucharowej turniejów, więc serdecznie zapraszamy, warto się z nimi zmierzyć.
Pula nagród w wielkim finale wynosi aż dziesięć tysięcy złotych. To też może być argumentem za zapisaniem się do ligi. W rywalizacji bierze udział wielu wrocławian, ale nie tylko oni.
Nasza liga staje się coraz bardziej popularna poza granicami Wrocławia. Przyjeżdżają osoby z różnych miast.
Amatorska Liga Bilardowa między innymi w najbliższą sobotę, a w przedostatni weekend stycznia w Sky Tower emocje ze snookerem.
dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty w Banda Club odbywa się turniej polskiego otwartego rankingu snookera. Tam już możemy zmierzyć się z profesjonalistami, chociaż nie wykluczamy oczywiście amatorów, którzy już zaczynają startować w takich turniejach. Grając w turniejach P O R S można dostać się do otwartych mistrzostw Polski w snookerze. Później kariera, wiadomo, pnie się w ku górze.
Szczegóły imprez organizowanych przez Banda Club między innymi na ich stronie internetowej.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.